Siema, to jest Klemek. W internecie mogliście go zobaczyć u wielu twórców na YouTubie. Poza tym mogliście też usłyszeć kilka jego piosenek, zobaczyć go na kilku teledyskach, na koncertach, na innych takich rzeczach. Przedstawiam wam projekt Klemka, czyli Klemka. I Klemek może coś powiedzieć od siebie, co on tutaj w sumie robi i czemu właśnie siedzi na tej kanapie obok mnie i w ogóle czemu jest nas dwóch. Nie wiem. Dobra, y, powiedz coś o sobie, Klemek. Y, coś o sobie, no co? Robię se piosenki, występuję se w filmach youtuberów, nie wiem, robię se tiktoczki jakieś tam. Lubię troszeczkę przyaktorzyć, przyszpońcić, dodać coś od siebie do odcinków. Eee, teledyski lubię, lubię muzykę. Dobra, no to teraz powiem coś o sobie. Ja jestem Karol, skończyłem studia na kierunku P R, jestem marketingowcem, content creatorem i w ogóle no takim gościem od backstage'u. Stworzyłem kilka wirali w internecie, tworzę różne koncepty filmów, scenariusze i w ogóle wiele rzeczy, o których nie macie bladego pojęcia, ale no niestety nie mogę o tym powiedzieć, co konkretnie tworzę, bo mam różne umowy podpisane, więc tylko mogę was tak nakierować, że ten oto tutaj produkt, czyli Klemek, został stworzony przeze mnie, przez Karola. A więc tak, stworzyłem tego oto jegomościa, żeby troszeczkę zabulgotał w internecie, żeby podziało się coś więcej w tym internecie niż dotychczas się działo. Eee, no co, jak stworzyłem wiele różnych wizerunków osób i influencerów, raperów i tak dalej, no to chciałem coś spróbować samemu. Jakby poznałem tą kwestię, że to jest po prostu łatwe, że komuś coś stworzyć, wyprodukować i w ogóle e, napisać jest turbo łatwe. Znaczy turbo łatwe, no łatwe po prostu, nie? Ale żeby zrobić coś na swoim wizerunku dodatkowo kontrowersyjnego, na które ktoś by się nie zgodził i dodatkowo yy, jeszcze ciężko było przez to, że sobie nałożyłem kilka różnych zasad, których nie naruszę, czyli na przykład punkt pierwszy, będę działał sam. Punkt drugi, yy, nie będę wydawał żadnych pieniędzy. I punkt trzeci, nie będę korzystał ze znajomości. No i co? Po prostu chciałem działać samemu i stworzyć coś totalnie odklejonego. No Klemek, pochwal się, gdzie ty byłeś i co ty robiłeś w ogóle. No to co? Moja historia zaczęła się, kurde, kiedy moja historia zaczęła się? Jakieś tam filmy na YouTubie, e, jakieś tam pioseneczki. Kurde, ciężko to wszystko sumować w jednym odcinku, nie? Tu występy YouTuberów, nawet kilkanaście tych występów, tu te koncerty kilkanaście. No powiem szczerze, no, no podsumowując w tym momencie, jak się, jak się teraz tu siedzę, no to mi się to już po prostu troszeczkę znudziło. Fajnie było, fajna historia, fajny sukces, fajnie sobie potem wnukom, wnukom opowiadał, jak będzie świat influencerski taki rozpoznawany, znany i w ogóle hypowany. No czuję się jak na emeryturze, nie? Wszystko, wszystko co chciałem zrobiłem, poznałem swoich idoli.
Dużo, nawet bardzo dużo. Fajnie było, fajnie było, bardzo fajnie. Podsumowując, kozacko, żeby nie powiedzieć superancko. No, no więc co tu więcej powiedzieć, kurde. No dobra, więc zrobiłeś te wszystkie rzeczy. Tylko po co? No to ja wam wyjaśnię, po co powstał projekt Klemek. No, zrobiłem to po to, by dostać się do Twoje pięć minut trzy. A czemu stworzyłem takiego Klemka? No bo na przykładzie z Twoje pięć minut jeden i Twoje pięć, i Twoje pięć minut dwa pomyślałem sobie, że zrobię taką postać podobną do pewnych schematów, które już zauważyłem, yy, które były w tych edycjach. I pomysł ogólnie, żeby dostać się do Twoje pięć minut trzy, narodził się, gdy wyszedł program Twoje pięć minut jeden. I wtedy już powoli sobie budowałem plan, jak to wszystko y, zrobić, by to się mogło udać. Więc tak, gdy kończyła się pierwsza edycja i druga edycja, mogłem sobie wziąć na schemat, y, można powiedzieć, nie wiem, na warsztat dwie osoby, czyli Hanię i Polę. Obie były w sumie bardzo hejtowane podczas trwania programu yy, i były dość kontrowersyjne, troszeczkę wyróżniające się z tłumu i w ogóle zapadły widzom w pamięć. Były hejtowane, no ale w perspektywie dłuższego czasu odniosły sukces. Więc w ten sposób powstał oto ten jegomość, o którego pseudonimie no mogło się dowiedzieć kilka osób, może kilkanaście, może trochę więcej, o, po prostu o pseudonimie Klemek, który właśnie zasiada tutaj po mojej lewej stronie.
A ty po prawej.
No, więc powiedz mi, Klemek, jak się czujesz z tym wszystkim, co do tej pory osiągnąłeś? Może powiesz jakieś plany na przyszłość? No, czuję się super, tak jak mówiłem wcześniej, yy, poznać influencerów, poznać idoli w ogóle, no, osiągnąłem sufit. Yy, co, udało mi się tu, udało mi się tu, dla mnie to jest sukces, co by nie patrzeć, to jest sukces i tak, żeby sobie nie umniejszając, fajnie, fajnie. Teraz moje plan na przyszłość to jest po prostu streaming, streamować, grać sobie w gierki, yy, budować sobie społeczność i to po prostu, nie, bo zrobiłem dużo rzeczy, ale bez społeczności, nie? Nie było fanów pod scenami, nie było fanów, którzy czekali na moje piosenki, filmy na YouTubie i tak dalej. Społeczność. To jest co zrobić. Streamy i społeczność budować. No, w sumie te twoje streamy, o których yy, właśnie powiedziałeś, no widzę, już próbujesz streamować i idzie to w sumie całkiem nieźle, yy, bez trochę jakby takiej mm, poprzedniego planu, tylko po prostu się tym bawisz i to widać. Nie wiem, ja to czuję, że po prostu odnajdujesz siebie i tak samo mogę powiedzieć wam, że właśnie y, streamy, które zacząłem Klemek zaczął robić, to jest, no w sumie ja i Klemek, można powiedzieć, dobra, to jest nasz wspólny projekt, Klemka i mój, żeby po prostu streamować, czyli po prostu nauczyć się tej naturalności przed mikrofonem, przed kamerą, żeby nie być takim przerysowanym ziomkiem z internetu, żeby tak wiecie, nie gadać po klemkowemu na TikTokach, czy tam w jakichś innych odcinkach i w ogóle robić takie rzeczy, które jakby to powiedzieć, przełamują jakieś bariery po to, żeby się wyróżnić, tylko po prostu być takim sobą, żeby po prostu ludzie polubili cię za to, kim jesteś i dodatkowo, żeby ludzie polubili cię za to, kim jesteś i dodatkowo mieć swoich, jakby to powiedzieć, dobrych widzów i hejterów.
Widzów. Ta.
Bo wiadomo, nie da się być w tym świecie, żeby cię każdy lubił, po prostu musisz być taką osobą, pokazywać siebie, jak pokazujesz siebie dokładnie, no to niektórzy cię polubią, niektórzy cię nie polubią. I to są po prostu reguły świata. No. Więc działaj dalej w streamowaniu, a powiem coś dalej teraz co do planu Klemek, który tutaj konsekwentnie realizowaliśmy. Pewnie zastanawiacie się, czemu Klemek wystąpił w tylu filmach na YouTubie. No cóż, ja po prostu wiem, co jest brane pod uwagę, gdy bierze się nowe osoby do programów. Jak powinny się zachowywać, czego aktualny jakby program szuka, wiecie, na przykład zgłoszenie do Mortalcia, Fausti, czy tam Friza, czy Reziego i tak dalej. Po prostu wiedziałem, jaki content tworzą, też oglądałem internet od kilkunastu lat i wiem, jakie, jaki content tworzą i wiem, jakich ludzi szukają po prostu, nie? Na przykład ja jestem empatyczny, więc lepiej mi po prostu jest wyczuć, jakiego twórcy szukają, kogo szukają i po prostu yy, wiedziałem, yy, jakie zgłoszenie nagrać, napisać, by się tam po prostu dostać. Yy, też takim osiągnięciem, o którym się dowiedziałem już tak po prostu przypadkowo, a mogę o tym mówić, jakby to takie było też, zrobiłem też o tym film i się nic nie wydarzyło, więc raczej takie informacje mogę mówić, że jak zgłosiło do filmu Mortalcio się osiemset osób, to wybrali dwanaście osób, z czego dziesięć osób z Krakowa, dwie spoza Krakowa, jedną z Warszawy i jedną mnie spoza Krakowa. Więc też poczułem się wyróżniony, że jednak te zgłoszenia potrafiłem nagrywać i fajnie, bo to było chyba trzecie zgłoszenie, pod, czy tam czwarte. Nie, zgłoszeń było bardzo dużo, multum można powiedzieć, ale no po prostu wiedziałem, że dobrze to robię, już to ten wynik pokazał mi, że potrafię te zgłoszenia nagrywać i wiem, co poszukują konkretni twórcy. Ale przechodząc dalej, koncept Klemka był taki, że Klemek miał narobić szumu w internecie, pokazać się, miał wyróżnić się z tłumu, co pokazały komentarze na YouTubie, a też ten w sumie film jest skierowany bardziej do takich, nie wiem, ludzi teraz takich jak ja, typu niedynamiczny content i tak dalej, bo teraz się czuję z tym po prostu lepiej, naturalniej i Jakby takie coś chce mi się oglądać, coś naturalnego, a nie takiego przerysowanego, przemontowanego i w ogóle. Więc w sumie ostatecznie, że się nie dostałem do Twoje pięć minut, w sumie chyba dobrze. Chyba jestem za stary już na ten content i żeby nagrywać takie filmy, nie wiem. Choć myślę, że jakieś challenge by mnie interesowały, no ale cóż. Nie udało się. Nie udało się dostać do Twoje pięć minut i teraz co? Wiem jedno, wiem jedno, że swój wizerunek kreowałem na ten yy, kontrowersyjny i bardzo narażony na hejt. Niestety nie udało mi się dostać do programu Twoje pięć minut, w którym właśnie reperowałbym swój wizerunek, który został tak doszczętnie zniszczony przez to, że po prostu robiłem gościa nad wyraz. No i dodatkowo mogę powiedzieć tak. Zgaduję, że w tej edycji trzeciej teraz będą poszukiwane osoby w stylu ej, skądś cię kojarzę. Czyli takie osoby, które po prostu nagrywają coś na TikToku, gdziekolwiek i ludzie coś tam kojarzą tą twarz, zobaczą i powiedzą, kurde, skądś kojarzę tą twarz, nie? I dodatkowo, i dodatkowo, że te za sześć miesięcy, nawet może teraz, te osoby, znaczy za sześć miesięcy, za kilka miesięcy, albo nawet teraz już nie będzie wiadomo, co te osoby robiły, albo nawet już teraz nie wiadomo, co robią te osoby. Po prostu takich pewnie teraz program poszukuje osób, a nie takich jak Klemek, które odcisnęły piętno w internecie i w ogóle o Jezu, co ten Klemek robi, oj, oj, oj. No, myślałem, że będą poszukiwali osoby, która już coś tam stworzyła w internecie po to, by ten yy, wizerunek nie trzeba było już go promować, tylko już go umacniać. No cóż, niestety chyba poszukują osób, które po prostu są coś tam kojarzone. No cóż, projekt Klemek się nie udał. W sumie droga była też super. Yy, nie udał się pod tym względem, że nie dostałem się do Twoje pięć minut nawet na casting, ale już się udał w tym samym, że udało mi się wystąpić w tylu filmach, w sensie nie mi, Klemkowi. Udało się wystąpić w tylu filmach na YouTubie i w ogóle, no, dużo się udało, co jest bardzo mi niezmiernie miło. Pozdro dla wszystkich, którzy się dostali do programu. O, i chciałbym udowodnić, że to wszystko było planowane. Przypomnijcie sobie twórcy, u których byłem, w ogóle tam ludzie, sztab i tak dalej. Z- zauważcie to, że jako w sumie jedyny robiłem zdjęcia umów, które podpisywałem. Czemu? No bo tyle umów jest podpisanych, że ciężko potem się połamać, co można powiedzieć, co nie można powiedzieć i dlatego też przed powstaniem tego filmu w końcu sobie przeczytałem te umowy i wiem, co mogę powiedzieć. Więc, yy, no cóż, jeśli ktoś chce, yy, nie wiem, coś mnie podkopać i tak dalej, no to, no cóż, przeczytałem umowy, wiem, co mogę powiedzieć.
Już nie ma tekstu, nie mogę powiedzieć, tylko już mogę powiedzieć, więc no. Więc spokojnie, yy, wiem co podpisywałem, nie chcę żadnych umów yy, łamać, przerywać, robić jakichś konfliktów w internecie. Po prostu dla mnie jest to niepotrzebne. Poznałem ten świat influencerski, wiem, że nie jest zbytnio dla mnie z tej pozycji, z której wykreowałem właśnie Klemka, typu takiego kontrowersyjnego ziomka i na przykład wiem, że yy, nie wiem, poznałem dużo osób, które yy, no są na takiej powierzchni co Klemek, że chcą się wybić, ale nie wiedzą jak i chcą w ogóle mieć milionowe zasięgi i widzę tą trochę taką toksyczność niestety i nie chcę za bardzo w tym żyć. Wolę te streamingi, na których mogę sobie gadać, poznać ludzi, którzy mnie chcą poznać, a nie tylko lecieć na tak zwane zasięgi i występowanie w filmach. Chciałem z tego miejsca przeprosić też te osoby, które doświadczyły tego Klemka przez te kilka lat. No w sumie nie zawsze byłem tym Klemkiem, czasami byłem tym Karolem, ale no chciałem przeprosić po prostu te osoby, które doświadczyły tego Klemka, tego uporczywego, tego takiego, wiecie, no te osoby, które doświadczyły takiego Klemka, nie wiem, dziwaka, no to mogą się, mogą już wiedzieć po prostu, że to było po prostu kreacja i dały się yy, nabrać, że tak powiem. Ale i tak sorry za to, był tak zwany prank jak coś i no ja taki nie jestem, jak coś. No to już wiecie, że jest wszystko git, nie wiem. Pewnie się jakieś yy, opinie na mój temat stworzyły, wiem o tym, też robiłem to intencjonalnie, więc spodziewam się. Więc z tego miejsca wielkie sorry. Nie chcę też wymieniać kogo konkretnie, no bo wiecie, yy, nie chcę mieszać te osoby, kto będzie, nie wiem, oglądał ten film, to się wypowie, kto się nie będzie, kto sobie obejrzy prywatnie ten film, to będzie wiedział, że już po prostu sorry, nie? Nie chcę jakby, wiecie, yy, ciągnąć za język osób, które chcę przeprosić, po prostu te osoby, które wiedzą, będą wiedziały, kogo, do kogo te przeprosiny kieruję. Pewnie skomentuję ten film na swoim streamie w luźniejszej formie, więc kto chce zadać mi jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Tam postaram się na streamie na wszystkie pytania odpowiedzieć. Oczywiście, jeśli też będę mógł, więc zapraszam do sekcji komentarzy, jeśli chcecie mi zadać jakieś pytanie i pogadać po prostu ze mną. Dziękuję każdemu, kto przyczynił się do tego, czego udało mi się dokonać razem z Klemkiem. I dziękuję Wam piszący komentarze, dziękuję Wam łapkujący, dziękuję Wam hejterzy, dziękuję Wam wszystkim, którzy w mojej przygodzie uczestniczyli i dziękuję za obejrzenie tego materiału.